Вітаю на каналі Польська для українців. Отже, сьогодні у нас друга особа однини, недоконаний стан дієслова. Недоконаний стан, для тих, хто не розуміє, то говориться про те, що ми щось там колись робили, але дію не зазначено, що вона там дія завершена. Тобто ми там робили, ми там були, ми там жили, ми там спали, ми там їли і так далі. Ну, розумієте? Далі. Друга особа, osoba druga, liczba pojedyncza, rodzaj męski i kobiecy. Тобто чоловічий, жіночий рід. Друга особа, це ви перед тим мали 12А лекцію, де говорилося chodziłem, chodziłaś, chodziliśmy, robiłem, robiłaś, robiliśmy, brałem, brałaś, braliśmy, jadłem, jadłaś, jedliśmy, spałem, spałaś, spaliśmy, jechałem, jechałaś, jechaliśmy i tak dalej. To вже я вам повторив усно, по факту майже цілу лекцію. Так, саме основне, без водички. Добре, jedziemy. Лекція номер 13а. Тут ми говоримо не через ти, ши, а три. Якщо я комусь ну, не писав, то я вам напишу, щоб ви бачили, як воно пишеться. Ой, перепрошую, бачите, сам зробив помилку. Три. О, бачите? І оце о звук Ж, він такий протертий такий. 13, 13. Ну, tutaj to już nie zaradzę, nie? Ale musicie to wyczuć, nie? 13, 113, 1113 albo 1113, albo 13a, 13b i tak dalej, nie? Dobra. To skończymy, albo skończmy z tym i jedziemy. Wczoraj pracowałeś albo pracowałaś. Tutaj mamy męski, a tu mamy kobiecy. Tylko zakończenie zmienia się, tak? Wczoraj Pracowałeś w firmie do obiadu, tak? Można сказати, do obiadu albo do południa. No, kto jak gdzie no, rozmawia, nie? No może być jeszcze do śniadania, a może być jeszcze tam do kawy, tam, czy do kebaba, czy gdzieś tam na stacji paliwowej, tam ktoś tam was zaprowadził tam i no, gdzieś tam, no, wypiliście tej kawy, tam piliście, czy jedliście tam i tak dalej, tak? Czyli do śniadania, można powiedzieć. Dalej. A tutaj mamy do obiadu, tak? A po obiedzie pojechałeś albo pojechałaś odebrać towar, albo pojechałaś do domu, albo pojechałeś do domu, albo pojechałeś do sklepu, albo pojechałeś gdzie chciał, tam po papierosy, po piwo, cholera wie gdzie, gdzie ty tam pojechałeś, to ja już nie wiem, nie sam masz wiedzieć, nie? Czy pojechałaś też, to już nie moja rzecz. Dalej. No tutaj to my mamy pojechałaś odebrać towar, tak? Czy pojechałeś? Тобто десь на hurtowniu там, чи на hurtownię, tak? No to już kiedyś tam podam. Wszystko się nie zmieszcza. Dalej. W piątek wyszedłeś albo wyszedłaś wcześniej. Тобто вам лишили ключі, закінчується день, хтось там має камери, чи так, чи хтось сказав, сусід капнув, а капусь на капусь у Польщі, так щоб ви знали, що то річ така, подкаповать, то Polacy to tak, ach, jak umieją. No i Ukraińcy nie za bardzo tak uciekli, ale no, to już zależy od człowieka, tak? To jest najgorsza rzecz. Być kapusiem to jest najgorsza rzecz. Nie kapować nikogo. Nigdy w życiu. Bo to nie ma zaufania, nie ma życia i nie ma bycia. Panie, nic nie wiem, pan się pyta, ja nie wiem, nie wiedziałem, nic nie wiem. I do widzenia. I będzie pan najlepszy. Czy pani? O, oczywiście, czy panna. Czy taki mały pan. No, bo w Polsce to nie ma tak, urodził się taki mały i już pan. 2-3 miesiące i pan. A mała to panna. No, panneczka. Dobra, jedziemy. Troszeczkę, no, Dla życia. To know for life. Dobrze. W piątek wyszedłeś wcześniej, czy wyszedłaś wcześniej. Czyli у п'ятницю вийшов, чи вийшла, чи залишила фірму там, чи що там, чи магазин, чи склеп, чи город, чи сад, чи Бог знає, подвір'я, хату, не знаю, прибирання і так далі. Wyszedłeś wcześniej. Dobra, super. Dalej. We wtorek wszystko zrobiłeś albo zrobiłaś na super, albo super, albo superowo. Tutaj owo dopisać. O takie o, tu o, w, o. Dopisać tutaj, dołożyć superowo. Polacy to uwielbiają. O, super, super. Nie wiadomo, co tam super, ale wszystko jest super, nie? Jeszcze takie generalne. O, to moje to generalne. Ja jak już to od Polaków słyszałem, to ja już wiedziałem, że to zaraz coś tam, szczególnie to kobiety to lubią. No to generalnie to dla nich to już oni myślą, że już dostali gwiazdę generała, nie? <laughs> Czemu generalnie, nie? <laughs> Rzeczy czasami coś jak bzyknie, tam, <laughs> nie wiem, co tam wyskoczyło z tej głowy, ale to, panie Mikołaju, to będzie pan pięknie ten ogródek wyglądał, nie? No to generalnie ten kwiatek tu, ten tam, panie, ten krzak tak wyrośnie. Za rok, za dwa. Po co tu 15 kwiatów, nie? <laughs> No, ale generalnie to tak ma być i to cholera generalnie zrobiłem i do widzenia, nie? No, robiłem to, nie? To też kiedyś to robiłem, nie? Tak, w Warszawie. Pod Warszawą. Dalej. W sobotę poszedłeś na piwko, tak? W sobotę poszedłeś czy poszedłaś na piwko. A liczba mnoga nie zmieściła się, bo to i tak, ile tu mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, no 10 można powiedzieć, nie? No 10 czasowników to nie tak mało, ale nie tak dużo, nie? Bo jak już rozmawiacie i jesteście w kraju, to dla was to tak tylko byle gramatyki, nie? Chapnąć trochę. Dobra, z góry na dół. Wczoraj pracowałeś, pracowałaś w firmie do obiadu. Wczoraj pracował czy pracowała w firmie do obiadu. A można сказати w domie czy w domu, W domu to u siebie, a w czyimś domie, no to i tak, i tak, i w domie, i w domu można сказати. Dalej, na ogródku czy w ogródku do obiadu, tak? A po obiedzie tam wyszedłeś, co tam, kosić trawę. O, można tak skombinować. Wyszedłeś czy wyszedłaś, nie? Kosiareczką. Dalej. Po obiedzie pojechałeś odebrać towar. Towar na hurtownię, nie? Na hurtownię tam, czy na bazar, czy gdzieś tam do Auchan, czy Auchan, czy gdzieś tam do Lidla. No, do Lidla, do Lidla. Albo do Biedronki. Już to do Biedronki to ja nie wiem, po co tam chodzić w ogóle. Wafelki tam były ładne w Biedronce, to pamiętam. Takie w czekoladzie, ale to na jeden, na dwa razy. Co tam jeszcze dobrego było? A nic już takiego nie pamiętam. O, mięso wędzone. Kiedyś jadłem. Teraz już nie jem. Świniaka nie jadam. Trudno. Dobra. Piątek wyszedłeś wcześniej, tak? O, piątek, no, piątek to już koniec tygodnia, to święta rzecz, tam na jakąś godzinę, dwie wybrać się szybciej. Dalej, we wtorek wszystko zrobiłeś, zrobiłaś super, superowo. No, mówiłem już, superowo na super, a super. No, to ja już od tego super to też. Super i generalnie to są takie rzeczy, o. To jeszcze taka rzecz, jak w ogrodnictwie jakiś kwiat się nazywa, jakaś tam fijałka pospolita, czy jakiś świerk pospolity, czy jałowiec pospolity, czy tuja pospolita. Koniec. To już wiadoma rzecz. To będzie tuja Brabant, taka jak teczka, ostrowka sino składати. І щось таке. Не все, що посполите, печарка królewska, <laughs> pieczarek królewski, to, що в нас люди то в ліс йдуть, футбола дають, то в них то печарик крулевський. Ну, то французи жиби їдять, що зробити? Ну, нас то і <laughs> пси не їдять. Вони кажуть, що ми їмо то, що пси їдять. Ну, їмо куряче м'ясо, куди нам діватися, так? Добре, в суботу poszedłeś na piwko. O, na piwko i куряче м'ясо з шашликами, to bardzo dobra rzecz.
Можна зажарити, спекти, поїсти, відпочити. А наразі треба працювати. Добре, всім дякую, всіх запрошую. Вивчайте польську, навчайтеся, запрошую до богослов'я. Напевно, я ще всі тоді передивився, що є малоякісні відео старіші. І я буду їх переробляти від молитви «Отче наш» і заповіді всі буду давати більш вже так скомпоновано, більш стиснуто, так як буде другий курс для вас. Хто послухав, бачив, а хто ні, ну то буде трудно. Буде бачити то, що новіше, бо я буду по чуть-чуть їх, як то кажуть, вимінювати. Стараюся працювати, щоб було більш якісне відео, то таке, як можу, так рухаюся вперед. Кланяюся і запрошую до наступних лекцій.